Trzy, dwa, jeden, rura.
czternastego lipca uczestnicy Beskidzkiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych mieli zaplanowany przejazd w okolicach Jeziora Żywieckiego i Międzybrodzkiego oraz między innymi wspinaczkę na przełęcz Przegibek. Jednak ten dzień dla starych samochodów rozpoczął się od prób sportowych na parkingu obok hali pod Szyndzielnią w Bielsku Białej.
Trzy, dwa, jeden, go!
Jaka próba przed wami teraz?
Ciężka.
A na czym polega ciężar tej, tej próby?
Żeby nie pomylić kierunku jazdy, żeby nie pojechać do tyłu.
A macie jakąś...
Pana bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Jedziemy w lewo, w prawo i zakręcamy się tak, że nie wiemy, gdzie jechać później.
Tu jedziemy. Naj, najważniejsze jest zakręcenie się.
A jak się człowiek zakręci?
To wywalam pilota.
I ja się będę trzymał mocno.
Tak, tak, dokładnie.
Mógłbym, mógłbym zobaczyć?
Proszę bardzo. Postaramy się zgodnie z planem przejechać. Nie pomylić się i zrobić jak najlepszy czas jako panie.
A, a ten samochód dużo potrafi?
Dużo, bardzo dużo. I kierowca też dużo potrafi, także myślę, że będzie to dobre miejsce.
To jest Mercedes bardzo wysokiej klasy, dwieście dwadzieścia S, to jest najwyższy model produkowany w tych latach. Wyższym to był tylko Adenauer, ale Adenauerów było bardzo niewiele wyprodukowanych. To był z takiej normalnej seryjnej produkcji, to, to, był, to był najwyższy model. Jeszcze dodatkowo luksusowo wyposażony w skórzane siedzenia, w otwierany dach Webasto. To jest część oryginalna z epoki. Wyposażenie fabryczne opcjonalne. Grzegorz Jerzykowski, Automobil Klub Krakowski. A ta pani się stremowała, widać, tak, tak.
Chociaż ja miałem długą przerwę w startach <laughs> i teraz już tak trochę dla, tylko dla przyjemności właściwie jedziemy, ale przed chwilą żona mówi, no ale tak bez sensu tracić punkty to nie, no to jedźmy tak jak Pan Bóg przykazał. Najlepszy? To bardzo się cieszę, że najlepszy czas.
Cześć. Najlepszy czas. I tutaj wiesz, do wyjazdu w kolejności tam się trzeba ustawiać.
Tam się ustawiamy. Dzięki, do zobaczenia.
Teraz musi się chłodzić niestety samochód, bo e, chłodnicę niestety mamy za silnikiem, także jest plus trzydzieści dwa, nic nie zrobimy.
Ale świetny czas na tej próbie.
No tak, świetny czas to zasługa pilota przede wszystkim, <laughs> a poza tym samochód jest jednak e, dosyć krótki i zwinny i dwusuw. To jest Saab dziewięć sześć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, e, trzycylindrowy, posiada na każdy cylinder gaźnik, także za to ma bardzo dobre osiągi, tam od zera do pięćdziesięciu.
Upał doskwierał tego dnia też innym załogom, a szczególnie niektórym najstarszym samochodom.
Tak, one mają już swoje narwy i muszą, a jak jest ciepło, to się dzieje. Znaczy po, paliwo obecne nie jest dostosowane. Ono paruje i jest problem z gaźnikami, z pompkami.
Ten niezwykły automobil przyjechał ze Słowacji.
Uh, dobrý, ináč uh, som Imrich Jatel z, zo Slovenska, z historického klubu Námestovo. Som tu momentálne na Aero šesťstošesťdesiatdva. Som tu, som tu prvýkrát na tomto rajde alebo zraze veteránov a zatiaľ sa nám páči, no. Dúfam, že to vyjde.
Nie wszyscy mieli powody do narzekań.
Yy, odpukać bardzo dobrze. Ma znakomite chłodzenie, także tu pompa wodna cały czas pracuje, także jego trudno zagrzać albo przegrzać, jak to mówią.
No im starszy samochód, tym ma trudniej, bo wiadomo, że nie ten silnik, nie te hamulce, nie ten układ kierowniczy.
Tak, no mamy niewiele błędów, także to dobrze rzutuje na nas, którzy, którzy, którzy projektowaliśmy tą próbę.
Szybko, szybko jeżdżą te stare maszyny?
No niektóre tak, zaraz zobaczymy, będą coraz mocniej, mocniejsze samochody, także będziemy mieli okazję pooglądać na pewno.
No, dla niektórych jest to ogromne wyzwanie przejechanie takiej próby, bo są tu leciwe samochody, które mają po dziewięćdziesiąt lat, więc dla nich jest to wyzwanie. No, skrętność, a po drugie orientacja też. Tu musi być dobry pilot, który powie, z której strony jak przejechać tą próbę sportową, żeby nie załapać tak zwanej taryfy, czyli żeby w dobrym czasie to przejechać.
Podczas prób można było spotkać obserwatora z ramienia Międzynarodowej Federacji Pojazdów Zabytkowych.
So I'm looking uh, that the um, organi- organization will keep all rules of FIFA event code and so on.
Sprawdzam, czy organizatorzy przestrzegają wszelkich zasad przyjętych przez FIFA i mam nadzieję, że ta wspaniała impreza będzie tak dalej przebiegać.
And uh, I hope uh, we will have uh, this nice event, um, or the weather for this nice event during the whole time.
Podczas prób rozmawialiśmy z właścicielem wspaniałego amerykańskiego samochodu z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. To Windsor White Prince.
Jezdím rád na takové rally a rajd v Bielsku je pro mě prioritní a proto jsem toto auto zvolil jako premiéru, je poprvé v Polsku na tomto rajdu. A vůbec je to v Evropě premiéra.
I właśnie Windsorem pana Milana Kedronia z Ostrawy wyruszyliśmy w dalszą trasę trzydziestego czwartego Beskidzkiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych.
Silnik jest ośmiocylindrowy. Pojemność silnika jest pięć tysięcy kubików centymetrów.